Ośmiu zawodników, osiem drużyn, ale zwycięzca może być tylko jeden. Co roku przed sezonem kibice analizują składy drużyn i próbują przewidzieć, kto tym razem sięgnie po tytuł drużynowego mistrza Polski. Kto wejdzie do playoffów, a kto będzie musiał walczyć w barażach o utrzymanie w najlepszej żużlowej lidze świata. Macie już swoje typy? Przeanalizujemy sobie wspólnie wszystkie składy drużyn P G E Ekstraligi na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nie będzie to jednak klasyczna analiza, ponieważ tym razem pod lupę weźmiemy wiek zawodników, a dokładniej mówiąc średni wieku każdej z drużyn. Odpowiemy sobie także na pytanie, na kogo warto postawić. Na młodych, ambitnych, chętnych jazdy zawodników, czy może jednak doświadczonych i sprawdzonych ekstraligowców? No to co? Jedziemy! Cellfast Wilki Krosno. Choć Beniaminek zazwyczaj nie jest faworytem do wygrania ligi, to myślę, że warto będzie bacznie obserwować tę drużynę. W składzie mają czterech doświadczonych zawodników. Najstarszego Krzysztofa Kasprzaka, Jasona Doyle'a, którzy od lat jeżdżą w P G Ekstralidze. Mamy też dwóch zawodników z nie mniejszym doświadczeniem na żużlu, którzy powracają do najwyższej ligi żużlowej i są gotowi, aby udowodnić, że tu jest ich miejsce. Mowa oczywiście o Wacławie Miliku i Andrzeju Lebiediewie. To, na kogo warto także zwrócić uwagę, to juniorzy. Formacja z nazwiskami takimi jak Sadurski czy Zieliński zapowiada ciekawą rywalizację i szansę na zdobycie cennych punktów. Jest jeszcze jeden atut Krosna. Specyficzny tor, który dla wielu żużlowców P G Ekstraligi nie jest tak dobrze znany, więc może to być tajna broń wilków. Ale o tym może w innym materiale. W zeszłym roku przez sezon szli jak burza, nie pozostawiając złudzeń konkurencji, a w następnym sezonie postanowili wzmocnić się jeszcze bardziej. Drużyna na papierze robi wrażenie. Trzykrotny mistrz świata Bartosz Zmarzlik, który będzie obchodził dopiero dwudzieste ósme urodziny w tym roku, mistrz świata juniorów z dwa tysiące dwudziestego drugiego Mateusz Cierniak, do tego Jarosław Hampel, Dominik Kubera, Jack Holder i Fredrik Lindgren. Te nazwiska gwarantują rywalizację, emocje i niesamowite ściganie. Nie będzie to chyba zaskoczeniem, jak powiem, że wiele osób będzie ponownie typowało tą drużynę na tegorocznego mistrza Polski.
Fogo Unia Leszno. W składzie byków jest jeden z najstarszych zawodników ligi, ale jednocześnie ten, na którego punkty zawsze można liczyć, czyli Janusz Kołodziej. W zestawieniu z nowym nabytkiem Chrisem Holderem, powracającymi do Leszna Grzegorzem Zengotą i Bartoszem Smektałą oraz doświadczoną formacją juniorską, Leszno może nie wyrasta na lidera rozgrywek, ale prezentuje się jako solidna drużyna. Widać, że klub postawił na zawodników solidnych, którzy dobrze czują się na leszczyńskim owalu i miejmy nadzieję, będzie to miało odzwierciedlenie w postaci świetnych wyścigów. Piąte miejsce pod względem średniej wieku należy do Betard Sparty Wrocław. Po roku przerwy do drużyny wraca Artiom Łaguta i ponownie Spartanie są przez wielu kibiców typowani jako potencjalni zwycięzcy tego sezonu. Poza juniorami oraz jednym z objawień poprzedniego sezonu, Danem Bewleyem, który będzie obchodził w tym roku dwudzieste czwarte urodziny, Sparta Wrocław jest jednym z zespołów, gdzie różnice wieku między seniorami są niewielkie. Artiom będzie obchodził w tym roku trzydzieste trzecie urodziny, podobnie jak uwielbiany we Wrocławiu Tai Woffinden. Tylko rok młodszy od nich jest kapitan Sparty, Maciej Janowski. Najmłodszym z tegorocznych zawodników tej drużyny będzie nowy nabytek prosto z Leszna Piotr Pawlicki. To, co jest wyjątkowe dla tego klubu, to fakt, że Sparta może pochwalić się obecnością w składzie zawodników, którzy lojalnie nie zmienili barw od lat. Mowa tu o Woffindenie, dla którego będzie to jedenasty sezon w Betard Sparcie Wrocław, oraz Maćku Janowskim, który reprezentuje drużynę na Stadionie Olimpijskim nieprzerwanie od dziewięciu lat. Nieco młodszą drużyną w naszym rankingu jest G K M Grudziądz. Tutaj główny wpływ na średnią wieku drużyny ma jej lider, Nicki Pedersen, który w tym roku będzie obchodził czterdzieste szóste urodziny. Obok Nikiego w składzie seniorskim jest jeszcze grupa dwudziestoparolatków, którzy nieraz udowodnili, że potrafią zaskoczyć. Max Fricke, Gleb Czugunow, Norbert Krakowiak oraz Jakobsen. Czas na play-offy w naszym rankingu. Stal ma bardzo wyrównany skład wiekowo. Na czele Marcin Vaculik, trzy lata młodszy od niego Szymon Woźniak i dwóch dwudziestodziewięciolatków, Oskar Pfeiffer i Anders Thomsen. Czy jest to skład równie wyrównany, jeżeli chodzi o sukcesy i doświadczenie na żużlu? Zdecydowanie nie. Są to jednak zawodnicy lojalni, którzy w najtrudniejszych momentach dowożą punkty i można na nich liczyć.
Drugie miejsce w naszym dzisiejszym zestawieniu średnich wieku drużyn P G E Ekstraligi dla Apatora Toruń. Przyznam Wam szczerze, że jest to drużyna, która mnie zaskoczyła i nie spodziewałam się, że w poprzednim sezonie będzie jednym z półfinalistów. Obecność w składzie czterech zawodników ze świeżym doświadczeniem w startach w Grand Prix mówi jednak samo za siebie. Do składu wraca także Emil Sajfutdinow, najstarszy z toruńskich zawodników. W połączeniu z reprezentantami Polski Patrykiem Dudkiem i Pawłem Przedpełskim i mocnym ogniwem prosto z Wielkiej Brytanii Robertem Lambertem, ta drużyna daje dużo perspektyw i możliwości. Wobec tego najmłodszą drużyną tego sezonu będzie Włókniarz Czestochowa. Lwy spod Jasnej Góry w swoich szeregach mają tylko jednego zawodnika, który przekroczył barierę trzydziestego roku życia. I jest nim Leon Madsen, który w tym roku będzie obchodził trzydzieste piąte urodziny. Pozostali uzupełniający skład to młodzi i waleczni zawodnicy, którzy dostarczają kibicom mnóstwo emocji i niesamowite ściganie. Wybrany w głosowaniu przez kibiców za odkrycie roku Kacper Woryna, powracający do klubu wychowanek włókniarza Maksym Drabik i Mikkel Michelsen, który w poprzednim sezonie udowodnił, że nawet poważna kontuzja nie powstrzyma go, aby pomóc drużynie w potrzebie. Wskazuje to na to, że zawodnicy z Częstochowy, tak jak lwy, będą bronić, aby nie stracić w biegach cennych punktów. Przeszliśmy przez wszystkie drużyny, ale pytanie wciąż pozostaje. Na kogo lepiej postawić, tworząc skład żużlowy? Czy wiek zawodników ma znaczenie? Zdecydowanie największą korzyścią posiadania w składzie starszych zawodników jest ich doświadczenie i wiedza w szerokim tego słowa znaczeniu. Lata jeżdżenia i pewność na motocyklu, znajomość poszczególnych torów i stylów jazdy innych zawodników, umiejętność przewidzenia potencjalnych zagrożeń, wiedza o sprzęcie, ale także dobra rada i wskazówki dla młodszych zawodników. Z drugiej strony jednak starsi zawodnicy ze względu właśnie na wiek są obarczeni większym ryzykiem kontuzji lub większymi problemami z jej wyleczeniem. Może to także prowadzić do zmiany stylu jazdy na bardziej zachowawczy, przez to czasami mniej widowiskowy dla kibiców. Dzięki swojej rozległej wiedzy i doświadczeniu seniorzy mogą także być mniej otwarci na uwagi, sugestie ze strony innych i potencjalne nowości. Mogą być też mniej skłonni do zaryzykowania, eksperymentowania ze sprzętem, ze stylem jazdy.
Ciekawi mnie, na co Wy byście postawili jako menadżerowie drużyny. Na budowanie perspektywicznego składu i inwestowanie w młodych zawodników, czy jednak na doświadczonych ekstraligowców, którzy często są gwarancją wyniku? Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli podobał Wam się ten film i macie ochotę na więcej, koniecznie zostawcie lajka i subskrypcję, aby być na bieżąco z kolejnymi naszymi materiałami. Nie zapomnijcie także o śledzeniu nas na innych social mediach. Jesteśmy na Facebooku, Instagramie, TikToku, Twitterze, no i oczywiście w aplikacji P G E Ekstraligi. Do zobaczenia!